Twoje są śmierci noce najczulsze, twoje najbezpieczniejsze owczarnie. U proga po długiej wędrówce trzódkę u siebie przygarnij.
Na scenie Teatru Polskiego we Wrocławiu mają miejsce próby nowego przedstawienia. Będzie to Chory z urojenia Moliera w reżyserii Janusza Wiśniewskiego. Dlaczego właśnie Molière? Z tym pytaniem zwróciliśmy się do reżysera.
Molière jest przemądrym człowiekiem przede wszystkim. I ta sztuka jest o umieraniu. Molière umiera, bo jest ciężko chory, otacza się lekarzami, i którzy go w sumie zawodzą. Jeszcze nie wie, jak z nimi gada, z nimi polemizuje, jak naśmiewa się z nich, z ich niewiedzy, z ich bombastycznych teorii, które, które nie leczą. I umiera na trzecim czy czwartym spektaklu po premierze. Ale na temat śmierci on wie dużo. Na temat cierpienia, oczekiwania, na temat niesprawiedliwości, choroby i nieszczęść. Jak pisze o zdradzie, to ma, wie wszystko. Miał młodą żonę i się nacierpiał przez młodą żonę, dlatego że go zdradzała. Jeśli pisze o śmierci, też ma na to pokrycie, ma legitymację, żeby o tym mówić. Jest nadzwyczajny. Jest trudno dostępny w Polsce Molière, dlatego że tłumaczenie, stare tłumaczenie, bo nowych praktycznie nie ma, nie istnieją, to Boya Żeleńskiego tłumaczenie odpycha. Mnie odpychało. I gdybym nie przeczytał tego tematu, który jest porywający w Chorym z urojenia, to bym pewnie machnął ręką i nie robił tej sztuki nigdy. Ale zobaczyłem tam temat i pomyślałem sobie, że trzeba przyjąć postawę, e, powiem pompatycznie, jazzmana, to znaczy rozumiem temat, jaki jest, tylko trzeba go opowiedzieć po swojemu. Dlatego przywołałem sojusznicze słowa, teksty, zdania, żeby wyartykułować to, co mnie tam przyjmuje u Moliera, co mnie przyjmuje w sztuce. W, w potwornie gorzkiej, smutnej komedii, przy czym bardzo śmiesznej. Staraliśmy się zrobić śmiesznie. I na swój sposób, na swoich instrumentach i niejako swoimi słowami, czy ze słowami pomocniczymi, sojuszniczymi, opowiedzieliśmy historię właśnie tę, którą ja twierdzę, odczytujemy dobrze z Chorego urojenia.
Co może pan powiedzieć o zespole, z którym pan pracuje jako reżyser?
Nadzwyczajny zespół zebrałem do tej roboty. Rozumiem się w pół słowa, jeśli chodzi o konwencję. Oczywiście trzeba było zdrapać z nas to wszystko, co jest naleciałością, niewygodą, takim na, zauczeniem czegoś, co mi nie smakuje, a co każdy aktor przynosi e, gotowego, w swojej gotowości, co zostaje po innych reżyserach, po innych sztukach, które jeszcze, z których się jeszcze nie oczyścił. To, to, to my to czyścimy. To jest taki, taki etap, może najtrudniejszy nawet, bo trzeba się, bo to jest dogadywanie się co do własnej konwencji, którą wymyślamy i którą stawiamy na scenie. To jest bardzo trudny okres, ale yy, każde znalezione rozwiązanie jest szczęściem. To są wszystko przyjaciele, rozumiemy się. Yy, I to, co dla mnie jest istotne, jest też istotne dla nich. I spotykamy się yy, blisko pojęć, które dla nas są drogie, bo mówimy o rzeczach ostatecznych tutaj i mówimy we właściwy dla siebie sposób. To nie znaczy, że jesteśmy jednego zdania, bo mamy różne doświadczenia, ale to uznajemy za ważne.
Chory z urojenia, premiera zaplanowana na połowę marca w reżyserii pana Wiśniewskiego, wybitnego twórcy teatru, właśnie wizjonera, można powiedzieć, nie wahajmy użyć się tego słowa, na pewno będzie wielkim wydarzeniem, na które zapraszamy nie tylko wrocławian, ale publiczność całego Dolnego Śląska, a więc także z okolic, z Lubania i okolic. Jest to spektakl, jest to spektakl, który oczekuje bardzo wiele osób. Także my w teatrze na to, na nie oczekujemy, oczekujemy aktorzy. Jest to rzecz, będzie to rzecz niebanalna i na pewno, która przejdzie do historii teatru. Ja mówię przede wszystkim, gwarantuje nam to postać reżysera pana Wiśniewskiego, który właśnie zdobył nominację do bardzo prestiżowej nagrody zwanej popularnie Oscarem operowym. Zespół, zespół Teatru Polskiego skonsolidowany, bardzo skupiony, też jest gwarantem tego, że będzie to spektakl wybitny, a już to widzimy teraz w, w czasie prób.